Jeżeli chodzi o inną wiedzę nieoczywistą, to na przykład od początku roku sprowadzono cztery samochody używane z Chin, albo na przykład ktoś sprowadził sobie Saaba dziewięćset z, uwaga, Afganistanu.
Ale tu syf.
Cześć kochani, to znowu ja na wstępie. Oczywiście serdeczne podziękowania dla Was za to, że jesteście, oglądacie, wspieracie ten kanał subskrypcjami. Dziękuję też partnerowi, czyli firmie PRODIG-TECH, polskiemu producentowi polskich mierników grubości lakieru i lecimy. Dzisiaj znowu jaram się jak prezes kuwetą. Mam dla Was odcinek statystyczny. Otóż Wojtek Drzewiecki, czyli prezes i założyciel I B R M, Instytutu Badania y, Rynku Motoryzacyjnego Samar, wziął mnie do sklepu z cukierkami i powiedział, że przez tydzień za darmo mogę się nażreć aż do pożygu. Żartuję, ale faktycznie ostatnio byłem trochę w rozjazdach. Pisaliście mi pod którymś filmikiem, że widać, że jestem zmęczony. Rzeczywiście nie wysiadałem z samochodu. Pojechałem na przykład czterysta ponad kilometrów do Warszawy na konferencję prasową zorganizowaną przez Samar, który chciał się pochwalić nowym narzędziem, które się nazywa e, Mototrendy trzy przecinek jeden. I teraz wiem, że sobie pomyślicie, że wkręcam wam jakąś reklamę Samaru, ale uwierzcie mi, że nie. Mototrendy trzy przecinek jeden to jest y, aplikacja, ale skierowana nie dla nas, tylko dla tak naprawdę bardzo wąskiej grupy użytkowników, na przykład dla importerów nowych samochodów. Dostęp do tej aplikacji to jest dla mnie jak sklep z zabawkami, a uwierzcie, że nie będziecie z niej korzystać, bo po pierwsze, no wy nie macie takiej potrzeby, a po drugie, dostęp do niej kosztuje sześć tysięcy złotych miesięcznie. Ale poziom permanentnej inwigilacji, jaka płynie z mototrendów trzy przecinek jeden, jest niesamowity. Można zejść naprawdę bardzo głęboko i zagrzebać się w mule po same uszy. Z Samaru to się żaliły, że nie każdy importer chce to od nich kupić, bo w końcu sześć tysięcy złotych miesięcznie, ale do kilku to bym się wybrał i powiedział, że albo mi da dwanaście tysięcy złotych miesięcznie, albo dam darmowy dostęp do tego dziennikarzom i jak zaczną się dokopywać i rozkładać to wszystko na czynniki pierwsze, to cały P R weźmie i się wy, mm, wróci i rozbije sobie głupi ryj. Uwierzcie mi na słowo, nie mogę powiedzieć jakie marki, no bo w życiu więcej nie zobaczę samochodu testowego, ale w Polsce jest kilka, nie jakieś pojedyncze sztuki, ale kilka, co w skali całego rynku jest naprawdę Dosyć sporym wynikiem marek, gdzie udział rejestracji dealerskich oscyluje albo przekracza czterdzieści procent. To oznacza, że jak ktoś się chwali, że sprzedał ileś samochodów, to tak naprawdę cztery na dziesięć z nich kupili dealerzy. To doskonale pokazuje, jak z czapy są niektóre plany sprzedażowe. To doskonale pokazuje, jak importerzy czyszczą sobie stoki, zwalając wszystko na dealerów. To doskonale pokazuje absurdy rynku samochodów nowych, gdzie musicie robić plany sprzedażowe, w wyniku czego trzeba właśnie rejestrować pojazdy na siebie. No i oczywiście tak robią wszyscy, bo faktycznie średnia dla rynku to jest w granicach dziewięć procent, że żeby nie stracić zniżek na przykład na te nowe samochody w fabryce, no to musimy konkretną ich liczbę sprzedać, więc zamawiamy je do produkcji na siebie, co oczywiście teoretycznie nie można tak robić, no ale się tak robi. No tyle tylko, że jak jesteście marką wolumenową z pierwszej, powiedzmy tam piątki, to nie macie żadnego problemu, żeby te auta sprzedać, bo i tak jak jesteście Toyotą, Volkswagenem czy tam Skodą, to klienci przyjdą i wezmą wszystko, co stoi na placu. Natomiast jak nie jesteście marką wolumenową, tylko należycie do takiego jednego koncernu, którego nie będę wymieniał, no to macie problem i potem stoją te samochody jako dostępne od ręki i naprawdę mając te dane, no to chcąc kupić taki czy inny model, szedłbym po prostu w ciemno do dealera i mówił, że albo mi dajesz dwadzieścia koła zniżki na to, co stoi tu na placu, albo ci na złość kupię coś do produkcji, zamówię i będziesz miał kłopot. <laughs> Więc naprawdę to jest niesamowita sprawa. Ja oczywiście, żeby nikogo z branży nie zdenerwować za bardzo, skupię się na samochodach używanych, bo tam też są prawdziwe sztosy. Teraz dane, które Wam prezentuję, to jest za okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego maja i jeżeli chodzi o samochody używane, najwięcej sprowadzonych podział na marki to jest Volkswagen dwadzieścia dziewięć przecinek pięć tysiąca rejestracji, potem jest Ford dwadzieścia osiem przecinek cztery tysiąca rejestracji, Opel dwadzieścia siedem przecinek siedem tysiąca rejestracji, Audi dwadzieścia pięć przecinek pięć i B M W osiemnaście przecinek dwa tysiąca rejestracji. Średni wiek takiego samochodu w sensie sprowadzonego do Polski w tych pierwszych pięciu miesiącach bieżącego roku to jest trzynaście przecinek siedem roku. Ale tutaj też są prawdziwe sztosy, bo jak zaczniecie sobie tak dogrzebywać się w tej samarowskiej y, aplikacji, schodząc naprawdę głęboko, to można sobie wyświetlić na przykład podział na województwa, na powiaty.
Mistrzostwo Świata. I nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale aktualnie mamy w dalszym ciągu trzy zabory motoryzacyjne. I jakbym chciał się trochę pośmiać, to powiem szczerze, że cała ściana wschodnia, czyli wyborcy PiSu, jeżdżą Audi A cztery. Jak ktoś nie jest wyborcą PiSu i bliżej mu na przykład do Niemiec, to jeździ Volkswagenem Golfem, a jak ktoś jest takim średnio środkowym Polakiem, to jeździ Oplem Astrą. Nie żartuję, cała ściana wschodnia rejestruje głównie używane Audi A cztery, sześć województw dla porównania, cała ściana zachodnia też sześć województw rejestruje głównie Volkswageny Golfy, a mazowieckie, śląskie i to co tam po środku, cztery województwa, które zostają, jeżdżą używanymi Oplami Astra. Co ciekawe, zrobiłem sobie symulację ubezpieczeń dla takiego Audi A cztery, Opla Astry i Volkswagena Golfa, wszystkie w wieku trzynastu czternastu lat. I śmieszne, bo wyszło mi, że najtaniej można ubezpieczyć A cztery, chociaż ma największą pojemność, bo wziąłem do kalkulacji dwulitrowego diesla. Potem jest Golf, a na końcu Astra też z większą pojemnością, bo jeden sześć. A jeżeli ktoś z Was chciałby ubezpieczyć taki samochód, to w tym miejscu wjeżdża partner odcinka, czyli najlepsza w Polsce porównywarka ubezpieczeń mubi kropka p l. I pamiętajcie, że na dole macie legendarne sto pięćdziesiąt złotych cashbacku od mubi kropka p l i od Motoprawdy, więc to, co Wam tam wyskoczy, płacicie, zawieracie polisę, a Mubi przelewa Wam z powrotem na konto sto pięćdziesiąt zeta. I przypominam, że jeżeli zawrzecie polisę przez link właśnie ode mnie, to dostajecie też swój prywatny link, który jak wyślecie komuś innemu i on z kolei ubezpieczy swoje auto w Mubi, to Wy dostaniecie jeszcze pięć dych jako pośrednik. Ale wracając do tego, co się aktualnie sprowadza z samochodów nieoczywistych. Uwaga, wielki powrót Daewoo. Tak, razem z naszymi turystami ze wschodu napłynęły też samochody marki Daewoo, ale to nie jest tylko efekt y, migracji ludności, która ucieka przed wojną, bo samochody marki Daewoo sprowadzamy też bardzo chętnie na przykład z Niemiec i tak przykładowo w pierwszych pięciu miesiącach bieżącego roku w Polsce zarejestrowano po raz pierwszy sto dziewięć sprowadzonych aut używanych marki Daewoo. Głównie to były Nubiry, później Lanosy, Matizy i Nexie, jeżeli mnie pamięć nie myli. A skoro mówimy już o samochodach prestiżowych, to w pierwszych pięciu miesiącach przyjechało też do nas, uwaga, sto osiemdziesiąt Maserati, dwadzieścia trzy Ferrari, siedemnaście Astonów Martinów, dziesięć Rolls-Royce'ów, osiem Lotusów, osiem Lamborghini, siedem McLarenów, dwa Fiskery i jeden Maybach. Uwaga, bardzo dużo Tesli do nas ostatnio przyjeżdża, bardzo rośnie zainteresowanie używkami. W pierwszych pięciu miesiącach dwieście siedemdziesiąt jeden sztuk takich y, pojazdów zarejestrowano w Polsce. Kolejna dobra wiadomość z emigracji po latach wracają wreszcie dorobieni Polacy. W sensie takim, że to, co wypchaliśmy na zachód w P R L-u, aktualnie do nas zjeżdża. Mam na to dowody: od stycznia do maja głównie z zachodu sprowadzono do nas, uwaga, czternaście aut marki F S O i głównie są to duże Fiaty sto dwadzieścia pięć P, dwie Syreny oraz z takich nieoczywistych samochodów dwa Wartburgi, trzy Zastawy, trzynaście Trabantów. Jeżeli chodzi o te auta z bloku wschodniego, to jest tego zdecydowanie więcej, bo oprócz tego pojawiły się też dwa Luazy, sześć Moskwiczów, czy Moskwiczy, jedenaście Ułazów, dwadzieścia Gazów i dwadzieścia trzy Łady. Przy okazji, jeżeli mowa o samochodach, które w dużej mierze wywodzą się z Z S R R, to kolejna ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, ale w pierwszej trójce najchętniej sprowadzanych aut, czy też nawet marek ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich jest, uwaga, w życiu byście na to nie wpadli, U A Z Hunter. Inna ciekawostka, aktualnie sprowadzamy więcej Porsche niż Lexusów, czyli w sumie Lexus wychodzi na to, że jest bardziej prestiżowy niż y, Porsche, a jak już ktoś tak bardzo tęskni za przeszłością, to w pierwszych pięciu miesiącach tego roku pojawił się też w Polsce jeden sprowadzony DeLorean. Jeżeli chodzi o inną wiedzę nieoczywistą, to na przykład od początku roku sprowadzono cztery samochody używane z Chin, albo na przykład ktoś sprowadził sobie Saba dziewięćset z, uwaga, Afganistanu. Wiem też, że jest wśród nas dosyć duża społeczność miłośników youngtimerów, więc pozwólcie, że będę się posiłkował tym, co mam tutaj wyciągnięte. W tym roku sprowadzono do kraju sześć używanych Opli Calibra, sześć używanych Gazów sześćdziesiąt dziewięć, jakby mogły być nowe, siedem Volvo dziewięćset sześćdziesiąt, siedem Volvo czterysta sześćdziesiąt, siedem Fordów Sierra, siedem Fiatów sto trzydzieści dwa, osiem Lanci Kappa, dziewięć Ład Kalina, po cholerę to sprowadzać w ogóle, dziewięć Citroenów X M, dziesięć Alf sto sześćdziesiąt sześć, dziesięć egzemplarzy Cinquecento. Kurde, ktoś se sprowadził używane Cinquecento.
dziesięć egzemplarzy Volvo siedemset czterdzieści, dwanaście Opli Kadetów, trzynaście Fordów Crown Victoria, trzynaście Volvo dwieście czterdzieści, trzynaście Fordów Taunusów, piętnaście Mazd sześć dwa sześć, dwadzieścia siedem Mazd trzy dwa trzy, dwadzieścia siedem Saabów dziewięćset. I wygląda też na to, że w pełni nauczyliśmy się już czerpać korzyści ze specyficznego rynku japońskiego. Średni wiek sprowadzonego w tym roku auta z Japonii to jest dwadzieścia lat, czyli gustujemy w Youngtimerach. Najczęściej sprowadzane auta w tym roku z Japonii to Mercedes klasy S w średnim wieku dwudziestu lat, siedemdziesiąt siedem rejestracji, Porsche dziewięćset jedenaście w średnim wieku dwudziestu lat, pięćdziesiąt rejestracji, Mercedes S L czterdzieści dziewięć rejestracji, dwadzieścia lat średni wiek, Mercedes klasy E czterdzieści dwie rejestracje, dwadzieścia lat średni wiek, dalej Mercedes C L trzydzieści osiem rejestracji, osiemnaście i pół roku mniej więcej średni wiek. Czyli podsumowując, w pierwszej dziesiątce najchętniej sprowadzanych samochodów z Japonii mamy aż siedem Mercedesów i generalnie, no jakby na to nie patrzył, same marki niemieckie. Na dzisiaj tyle ode mnie, szybko kończę ten odcinek, bo pakuję się na wakacje, chociaż nie ukrywam, że jeszcze trochę sobie nad tym posiedzę i pogrzebię. Naprawdę pięknie widać to, co dzieje się na rynku motoryzacyjnym. No, aplikacja nazywa się Mototrendy i to w sumie bardzo dobrze oddaje jej działanie. W ogóle jakie tam są zależności, jak świetnie wygląda na przykład nałożenie sobie struktury nabywców na cenniki, bo nagle się okazuje, że taka na przykład Dacia, która generalnie bardzo dobrze się sprzedaje i cały czas jej sprzedaż rośnie, po ostatnim liftingu straciła jakieś piętnaście do dwudziestu procent klientów indywidualnych, no bo po ostatnim liftingu się okazało, że na ładną y, Duster czy Joggera trzeba wydać, tak lekko licząc, dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Cena średnia Suzuki dzisiaj to już jest sto jedenaście tysięcy złotych, więc ci klienci też odpływają raczej na rynek aut y, używanych. W ogóle w tej chwili jest bardzo duża polaryzacja. Jedna czwarta rynku już, niezależnie czy to są samochody nowe czy używane, to są marki premium i te nowe samochody premium naprawdę sprzedają się jak ciepłe bułeczki, a znowuż klienci indywidualni właśnie w postaci Kowalskich odpływają. Mototrendy dają też piękny wgląd w to, co tak naprawdę się kupuje, bo to, co jest w cennikach, to jest jedno, a te konfiguracje, które naprawdę klienci kupują, to jest drugie, więc tutaj też widać, ile naprawdę kosztują takie samochody jak na przykład Toyota y, Yaris i powiem Wam, że najpopularniejszy model Yarisa dzisiaj, czyli taki, który najczęściej się rejestruje i sprzedaje, kosztuje dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Więc y, naprawdę to jest niesamowite narzędzie, więc wracam do niego, póki jeszcze coś na oczy widzę, a Wam życzę odpoczynku w zbliżającym się sezonie wakacyjnym. Mam nadzieję, że tak samo jak ja znajdziecie chociaż z siedem dni, żeby sobie gdzieś wyskoczyć i troszeczkę się od tego wszystkiego odciąć. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas. Aha, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego czerwca, targi Kielce, tak, impreza organizowana przez mubi, o której już mówiłem. Drifty, bardzo dużo klasyków, motoryzacyjni celebryci i wy jako klienci mubi możecie dostać bezpłatną wejściówkę na dwudniową imprezę, szczegóły też na dole.